We were young. Like when we were young. Like when we were young. Like when we were young.
Cześć, z tej strony Kaps, witam was w drugim odcinku z gry Wyzwanie Castaway w The Sims 4. Nasza Nikola jeszcze sobie smacznie śpi i niech pośpi, bo musi, <laughs> bo po prostu musi sobie odespać tą poprzednią pracę, którą wykonała. Teraz by musiała skorzystać z toalety, a później zajmiemy się z tego co widzę ogrodem, bo trochę mamy do ogarnienia. Umiejętność ogrodnictwa jest jedną z najbardziej cennych, o czym już chyba wspominałem w poprzednim odcinku. I też jedną z najtrudniejszych umiejętności do zdobycia. W ogóle, co to jest? To są rosnące śmieci. Fajnie. <laughs> Możemy wyczyścić zlew w zasadzie. Bo to nam też psuje krajobraz. Czekam, aż ona sobie skorzysta. Teraz będę mógł umyć sobie ręce kilka razy. Przez co ona tak jak gdyby weźmie prysznic. Następnie wyczyścimy ten zlew, bo widzę, że tego nie zrobiła koniec końców, a szkoda. Dobra, zlew został wyczyszczony, jeszcze sobie umyj zęby, żebyś nabrała pewności siebie. Potem będziemy odchwaszczać, podlewać i może też zbierać plony, o ile coś już urosło na innych krzaczkach poza tym. <clears throat> Okej, na razie nam idzie bardzo, bardzo fajnie. To my w ogóle mamy poziom tego ogrodnictwa, to jest dopiero drugi poziom, ojej. To jeszcze trochę nam to zajmie. Zasadźmy w ogóle te trzy roślinki. Patrzcie, ile już mamy w ogóle grzybów. <laughs> 88. Dobra. Zasiejmy to. Okej, mamy pierwszy etap. Teraz musimy osiągnąć czwarty poziom umiejętności ogrodnictwa i ewoluować 5 roślin. Ale na razie może spróbujmy złowić jakąś rybę. Wędkujmy na przynętę. Powędkujmy na banana, a nuż złapie się jakaś egzotyczna ryba. <laughs> Okej, złapaliśmy jakąś nową rybkę, to jest perca, superowo. Jeszcze chciałem tak wam tylko powiedzieć, że jak pewnie zauważycie, mam ciutkę zmienione oświetlenie na zewnątrz. A to wszystko za sprawą modyfikacji. Jeżeli mi się uda i nie zapomnę, to podeślę wam linka do tej modyfikacji w komentarzu. Bo naprawdę warto się nią zainteresować. Gra wygląda przy niej po prostu genialnie. I miałem takie wow po pierwszym wejściu do gry, po pierwszej instalacji tej modyfikacji. Jeszcze ma za mało umiejętności iść na ryby. Łów tutaj, dziewczyno, którym ty masz w ogóle poziom trzeci. W ogóle co ty teraz znalazłaś? Aha, jabłko złowiłaś. <clears throat> To na pewno z twojej poprzedniej przynęty. W ogóle te kwiatuszki możemy teraz ewoluować, to zróbmy to. Kwiatuszki. To są przecież grzybki. <laughs> Grzybki halucynki. Może nabiorą nowych właściwości podczas ewoluowania. Miejmy taką nadzieję. <laughs> Nadzieja matką głupich, jak to mówią.
Issy. Zoya.
Chyba niedługo będziemy mieli kolejny poziom ogrodnictwa. Byłoby naprawdę, naprawdę genialnie. Podlej łzami. <laughs> Superowa. Weź zrób mebel, może zrób stolik barowy. Przyda się. Na później. A później sobie coś zjemy, także rozpalić w ognisku i zrobimy sobie rybkę. Ogółem z tego, co ostatnio czytałem, to do odblokowania stolika do szachów potrzebna jest umiejętność gotowania, a umiejętność gotowania możemy zdobyć przez ten aneks kuchenny albo przez ognisko, gotując sobie ryby. I tak sobie teraz pomyślałem, że kurczę, jeżeli byśmy byli tacy bardzo łapczywi, to moglibyśmy już dawno to wyzwanie zakończyć, po prostu gotując przy ognisku. Ale z racji tego, że myślę, z racji tego, że nie chcę tak jak gdyby sobie upraszczać, to ten stolik do szachów, mimo tego, że nawet będziemy mieli ten piąty poziom gotowania, czy tam 10. poziom gotowania, nie pamiętam dokładnie, ile jest potrzebne, to nie odblokujemy stolika do szachów, jeżeli nie odblokujemy wcześniej tego aneksu kuchennego.
To jest takie trochę niedopatrzenie twórcy tego wyzwania. Tak niewiele brakuje, zróbmy jeszcze rzeźbę, smutną rzeźbę, a potem ugotujesz sobie tą rybę. W zasadzie to upieczesz. A, usnęłaś. <laughs> Kochanie, wstań. Piecz tą rybę. Nie chcę, żebyś mi zmarła z głodu. A potem pójdziesz sobie spać. No. <laughs> Ale nie przed namiotem, ale w namiocie. Kochana, proszę tutaj idź spać. Dobranoc, AA, Lulu AA i miłych snów. No i teraz czekamy, aż się obudzi. Jutro będziemy rozwijali na pewno tą umiejętność, czyli umiejętność majsterkowania.
Kimba!
W tym momencie jeszcze nie możemy nic zrobić, musimy poczekać, aż ona skorzysta z toalety. Z toalety polowej, można nawet powiedzieć. Musimy koniecznie zainteresować się właśnie tą umiejętnością majsterkowania, żeby ona ją sobie wreszcie rozwinęła na taki poziom, żebyśmy mogli stworzyć tą toaletę, żeby było nam trochę też łatwiej. Umyj ręce. W zasadzie nie musisz nawet brać prysznica. Kontynuuj tą smutną rzeźbę. Możemy teraz wytwarzać stoliki. Myślę, że już niedługo będziemy mogli zrobić te ulepszenia. I teraz tak, ewoluuj te drzewka. Jak już skończysz tą rzeźbę. Ewoluuj, ewoluuj. Sprawdźmy, co jeszcze możemy ewoluować. Bo to nam też jednak podnosi w fajny sposób umiejętność ogrodnictwa. A ta, jak już wspominałem, bardzo nam się przyda. No to już chyba wszystko. Potem podlejesz. Możesz zebrać jakiś plon. Te grzybki w zasadzie chyba już możesz zebrać. Okej, chyba zaraz rozwinie umiejętność na kolejny poziom, przynajmniej mam taką nadzieję. Chyba jeszcze to nie ten moment. Chyba jeszcze trochę będziemy musieli poczekać. W takim razie idź na ryby. Już powoli zbliżamy się do tych wymarzonych piątych poziomów i będziemy mogli już odblokować tą skrzynię. Będzie bardzo fajnie, wtedy już się nam to wyzwanie tak jak gdyby napędzi.
Dostaliśmy bardzo ciężkie zadanie jak na sam początek. Znowu wyłowiłaś jabłko. <laughs> Ile ty razy łowiłaś na to jabłko? Okej, mamy już czwarty poziom. Czyż możemy podlać to? Możemy. Także podlejmy. Okej, widzę, że jeszcze inne rzeczy musimy podlać. I niedługo też będziemy znowu iść spać. Musieli iść spać, niestety. Spróbujmy coś zjeść. Jakąś rybkę znowu. Potem ją wyślemy do spania, żeby ona się wreszcie wyspała w całości. Tak by było najlepiej. W sumie taka to jest trochę kiepska dieta na tych rybach, ale <laughs> niech będzie. Lepsze to niż nic. A na pewno wygląda to lepiej niż hot dogi, co nie? <laughs> Szkoda, że tej marchewki jeszcze nie wyciągnąłem, ale... Ewoluuj. I zbierz cały plon. Okej, mamy trzeci poziom umiejętności ogrodnictwo. Idź spać. Jestem ciekaw, kiedy będziemy mogli mówić z roślinkami, bo wtedy też podejrzewam, że nam się będzie poprawiała umiejętność towarzystwa, przez co będzie całkiem, całkiem fajnie. Chociaż nie wiem, czy w zasadzie chcę poprawić umiejętność towarzystwa, bo dzięki temu możemy robić więcej rzeczy. Myślę, że wiecie, o co mi chodzi. Po prostu, jak już mówiłem chyba w poprzednim odcinku, nastrójnik bardziej smutna jest wyżej w hierarchii od nastrójnika bardzo nieswoja. Ale mimo wszystko musimy też zadbać o jakieś potrzeby. A w tym momencie ona potrzebuje siusiu, więc no.
Aw, Kimalu, Durfna, Dorn.
Ewoluujmy roślinki.
Aw, Kalu Sina. Aw, Kimalu, Durfna, Dorn. Aw, Kalu. Aw, Kimalu, Durfna, Dorn.
Okej, na razie nam idzie bardzo, bardzo fajnie.
Kimalu.
Myślę, że w kolejnym odcinku to wyzwanie już nabierze większego tempa, ponieważ wtedy już zdobędziemy te piąte poziomy i będziemy mogli wyruszyć trochę naprzód. To jest stworzyć nowe rzeczy. Zróbmy jeszcze raz ten stołek barowy, potem zróbmy normalny stolik.
Sure.
I sprzedajmy te grzybki. I tą rzeźbę. Ojej, ile mamy ryb?
Yeah, huh.
<laughs> Ale to są już chyba puste talerze, po prostu.
Hmm.
Dobra, ona już sobie skorzystała.
Ninip Quarb.
No nie wyrzucaj pracy w drewnie, tylko ją skończ.
Oh. Oh.
Jak to można skończyć?
Hana Bulin.
Dobra, musisz chyba wyrzucić. Zrób mebel, zróbmy stolik. Niech będzie stolik. Chyba powinniśmy już też mieć po tym piąty poziom, tak? Tak, piąty poziom. Będzie superowo.
Yeah, tip it.
Póki co 4 umiejętności, ale i tak nie jest źle.
Roshba?
Dobra, róbmy dalej te rzeźby i w ogóle meble. Te stoliki chyba najbardziej się opłacają, bo to nam strasznie podskakuje potem. I nie musimy klikać wiele razy na ten stół do modelowania. Nie, nie do modelowania, tylko do rzeźbiarstwa. Zrób mebel, zrób stolik. Dobra, i sprzedajmy te bloki do noży na przykład. Na razie z nią jest chyba dobrze, tak. <laughs> No, nie jest dobrze, ale jest w miarę. Wiecie, o co mi chodzi. Nie ma tragedii, nie, jeszcze nam nie umiera. Przynajmniej na to wygląda. Teraz właśnie już wpadamy w taką małą rutynę, ale po prostu chcę już mieć jeden piąty poziom z głowy i już się tym więcej nie zajmować póki co. A tą umiejętność mi się rozwija najłatwiej. Dobra, ale póki co podlewaj. Podlewaj krzaczki, potem zbierz cały plon. I jeszcze tutaj było opryskaj przeciwko owadom i jeszcze coś odchwaszczać trzeba? Chyba nie.
No. Yuna. Narg.
Aha, czuję się za bardzo nieswojo. Dobra, zjedz coś. Może tak. Upiecz, pieczona ryba, a potem umyj ręce.
Oh. Bonsa.
To są rosnące śmieci, tutaj rosną małe worki na śmieci takie. Owoc śmieciowy. Paskudnie cuchnący owoc, który w niewyjaśniony sposób składa się wyłącznie z odpadków. No, trochę to mało realne, no ale <laughs> to w końcu Simsy. No ale jedz, a nie ty tutaj tylko myjesz. Dobra, podlej, potem zbierzemy cały plon, to opryskamy. I jeszcze coś mamy do ewoluowania? Chyba nie, dobra.
Dobra, idzie nam bardzo, bardzo fajnie. Teraz się zajmiemy tym ogrodnictwem, potem pójdziemy spać w zasadzie. Spać, żeby wypocząć i rozwiniemy na maksa tą umiejętność majsterkowania. Bo na tym, jak już wspominałem, mi bardzo, bardzo zależy. To jest bardzo, bardzo przydatne i będziemy mogli potem mieć już chyba toaletę. A toaleta bardzo nam się przyda. Jeszcze to trzeba opryskać. I wrzucono rachunki, jest ich ile? <laughs> Ciekawe, za co takie rachunki. Dobra, wstawaj. Opryskaj tamto. No, opryskać nie możesz. Aha, bo jesteś zbyt bardzo... Rozumiem. No to jeszcze idź spać w takim razie. Ale spróbuję posprzedawać pewne rzeczy, żeby nam starczyło na te rachunki. Chociaż to raczej nierealne. <laughs> Tego jest po prostu za dużo. Ale skąd takie wysokie rachunki? Normalnie jakbyśmy byli na jakiejś prywatnej, luksusowej wyspie. <laughs> Ale będziemy sobie musieli dać jakąś radę, ewentualnie, no nie wiem, czy bez kranu wytrzymamy, chociaż powinniśmy dać radę. Właśnie nie za bardzo wiem, jak mamy rozwiązać aspekt rachunków. Weź posprzątaj ten talerz w ogóle, co tylko tak rzuciłaś. No jeszcze zepsuty kran, serio? Napraw go. Dobra, czekamy, aż ona się załatwi i teraz możemy jej umyć ręce i umyć zęby. Jeszcze umyć ręce? <laughs> Niech będą czyste jak... Ach.
Oh, Neeb.
Jeszcze możemy sobie coś zjeść. Najlepiej właśnie tą rybkę. <laughs> Rybki są słodkie i kochane. Okej, i teraz się pobawimy trochę w ogrodnika chyba. Bo z tego co widzę, już nam trochę pozarastały krzaczki. Także możemy je nawet podchwaszczać, potem pozbierać plony. Jeszcze niestety nie możemy ich podlewać, ale myślę, że to już się niedługo też stanie. No a potem możemy się zająć tym.
Oh.
Czyli zrobimy sobie mebel, zrobimy sobie stolik kolejny.
Oh. Kalu. Oh. Whitney.
To nam się ta marchewka zepsuła niestety. Zapomniałem ją wyjąć między odcinkami. Ja nie chcę tak wchodzić w tryb budowania w czasie trwania odcinka, bo to mimo wszystko czuję, że zepsuje jakiś klimat, który tutaj wytworzyliśmy, taki klimat pustkowia, izolacji, wiecie, o co chodzi. Super, naprawdę rozwinęliśmy już bardzo wysoko.
Ah.
Jednak pierwszy i tak zrobimy majsterkowanie, drugie wędkarstwo, a trzecie chyba ogrodnictwo, z tego co widzę. I w kolejnym odcinku to już nam się powinno udać. Przynajmniej mam taką nadzieję. W zasadzie tutaj nie odczuwam, na tej bezludnej wyspie nie odczuwam takiego upływu czasu. Tutaj wszystko tak leci w rytmie tego, ile Nicole zdąży zrobić przed spaniem albo przed na przykład złym samopoczuciem. I to jest naprawdę takie bardzo urocze w moim odczuciu, bo to są takie Simsy 4, tylko że nie takie simowe. Wiele osób narzeka na to, że Simsy 4 bardzo szybko się nudzą i powiem wam szczerze, że warto sobie urozmaicić raz po raz grę takim wyzwaniem, bo jest to naprawdę ciekawe. I mimo że mechanika The Sims 4 jako taką nie jest przystosowana do takiego wyzwania, to jest ono bardzo, bardzo ciekawe. No i zaraz będziemy mieli. Zróbmy rzeźbę, rzeźbę smoka. Cudownie. Okej, ale chyba musimy dalej jeszcze rozwijać tę umiejętność. No ale to w wolnych chwilach to będziemy robić. Na przykład w czasie oczekiwania na nowe obiekty. Bo też nieraz będziemy musieli czekać. Dobra, kończ. No. I mamy pełną tablicę powiadomień. Jesteś bardzo spięta. Dlaczego jesteś bardzo spięta? Aha. Bo jesteś materialistką, fajnie. Dobra, w takim razie idźmy coś zjeść znowu. Weź, upiecz sobie rybę, potem to sprzątniesz i wyczyścisz zlew. Co ty sobie zrobiłaś? Oparzone ramię. Ach. Dobra, zamknijmy te powiadomienia.
Leash.
No i tak jak mówiłem, rozwija nam się po prostu umiejętność gotowania i z tego co widzę, już jesteśmy prawie że na drugim poziomie. Ale to tylko nam ułatwi wyzwanie na ostatnim etapie. Ok, 24 godziny, inaczej zostanie odcięty prąd, jakbyśmy jeszcze mieli coś tutaj elektrycznego. Ok, a teraz pójdźmy spać. Myślę, że w kolejnym odcinku uda nam się już zdobyć piąty poziom ogrodnictwa i piąty poziom wędkowania. Bardzo serdecznie zapraszam Was już za tydzień na ten odcinek. To by było na tyle dziś. Do usłyszenia, no i cześć!